Dzień dobry Państwu. Nazywam się Kamil Jeziorek, reprezentuję firmę Syngenta. Mam dla Państwa, e, firma Syngenta przygotowała dla Państwa kompleksową ochronę truskawek. Zgodzę się z przedmówcą, że musimy produkować e, dużo i zarabiać dużo. E, Polska jest czołowym producentem truskawek w Europie. To jest plus. Natomiast to minusem jest to, że duża część, ponad połowę to są, to są, to jest niestety produkcja owoców przemysłowych. I na szczęście na rzecz owoców deserowych coraz, co, coraz ich, jest ich coraz więcej. Znaczy producenci, stosując nowe technologie produkcji, nowe odmiany, produkują coraz więcej owoców wysokiej jakości, do których przyzwyczajeni są konsumenci Europy Zachodniej, ale i polscy konsumenci są coraz bardziej wymagający. Chcieliby jeść owoce, owoców coraz więcej, chcą owoce jeść dłużej, tak żeby one były no, dostarczane na, na rynek w dłuższym, dłuższym czasie i w, w szerszym przedziale. Także do, tutaj do, do producentów, rola producentów jest taka, żeby jakby zaspokoić te potrzeby konsumentów, a żeby to, żeby to zrobić, no, konieczna jest dobra ochrona. Tutaj mój przedmówca wspomniał, że koszty ochrony chemicznej to w sumie stanowią niewielki procent kosztów. Jeszcze my w Polsce konkurujemy ceną, to znaczy ceną, kosztem produkcji w zasadzie. Koszt produkcji w Polsce kilograma truskawek jest niższy niż w Europie Zachodniej, ale niestety jakby ten argument będzie jakby coraz mniej ważny. Nie, nie możemy walczyć ceną, trzeba walczyć jakością i trzeba podnosić plon z hektara. To jest, to jest klucz. Żeby to się działo, konieczna jest skuteczna ochrona przeciwko chorobom grzybowym, no, których w, w uprawie truskawek niestety nie brakuje, a przy nowych technologiach produkcji, szczególnie pod osłonami, pojawiają się nowe wyzwania. Firma Syngenta proponuje sprawdzone rozwiązania, tak jak Switch. Proszę Państwa, to jest podwójna ochrona fitoksonii, który chroni, można powiedzieć, roślinę od zewnątrz. Jest to skuteczna substancja chroniąca i pozostająca na powierzchni liści oraz cyprodinil, który wnika translaminarnie i przemieszcza się następnie wewnątrz tkanek, czyli podwójne, Działanie. Wśród substancji aktywnych w, no, w tym środku, który jest no, skuteczny, ma niską, krótką karencję, te dwie substancje współdziałają ze sobą, skutecznie zwalczają szarą pleśń i antraknozę i preparat generalnie jest mało podatny na powstawanie odporności. Szara pleśń wszystkim dobrze, doskonale znana, ale cały czas o niej trzeba mówić, ponieważ jest to patogen, który wyrządza wiele szkód, atakuje wszystkie części roślinne, kwiaty, szypułki, owoce. Niezwalczany, powoduje naprawdę ogromne straty i nie można go lekceważyć. Skuteczność zwalczania, proszę Państwa, w no, ubiegłym roku, świeże wyniki, można powiedzieć, proszę Państwa, proszę spojrzeć, preparat Switch w, bardzo skuteczny nadal i w wielu przypadkach niezastąpiony. Owoce w, z kontroli, proszę zauważyć, no, straty spore i Switch. Tak trzeba, tak trzeba chronić owoce. Zwiększona trwałość pozbiorcza to jest drugi bardzo ważny element w, i kolejny plus tego środka. Owoce są jędrniejsze, ta trwałość przechowalnicza jest zwiększona i nawet, proszę Państwa, po trzynastu dniach od zbioru i po przechowywaniu no, w temperaturze trzech stopni Celsjusza te, te straty są niskie. Łączne porażenie na, na niskim poziomie około dziesięć procent. To jest naprawdę bardzo dobry wynik. Podobnie dwanaście dni po zbiorze w innej lokalizacji, dwa zabiegi co czternaście dni. Proszę spojrzeć, bardzo mały procent porażonych owoców. Jeżeli chodzi o penicillium, proszę zwrócić uwagę na procent zdrowych owoców. W kontroli to w ogóle była w, w, praktycznie wszystkie owoce były porażone, natomiast po dziesięciu dniach przetrzymywania owoców w temperaturze pokojowej zaobserwowano duży odsetek owoców zdrowych po zastosowaniu preparatu Switch. Jeszcze, żeby to zobrazować, tak wyglądała mniej więcej kontrola, a tak owoce chronione preparatem Switch. Kolejna bardzo groźna, coraz częściej spotykana choroba w uprawie truskawek, antraknoza. W dwa tysiące siódmym, dwa tysiące ósmym to były pierwsze doniesienia o tym, że ta choroba pojawiła się w Polsce. Później w dwa tysiące, dwa tysiące pierwszym pojawiły się pierwsze publikacje. To jest choroba, którą też nazywa się suchą zgnilizną truskawki. Infekcja powodowana jest no, przez grzyby rodzaju Colletotrichum, ale najgroźniejszym jest Colletotrichum acutatum. Proszę zwrócić uwagę, atakuje ogonki liściowe, dojrzewające owoce, no i niestety doprowadza do zamierania całych roślin. Została ta choroba przywleczona, można powiedzieć, z, no, wraz z sadzonkami z Europy Zachodniej i to jest właśnie to zagrożenie, które jest no niestety cały czas aktualne, ponieważ mamy w Polsce nowe nasadzenia nowych odmian w nowych technologiach i to niestety często rodzi nowe problemy i to są nowe wyzwania dla polskich plantatorów. Jeszcze proszę spojrzeć na, na rozłogi, liście, owoce. Także choroba, która może naprawdę spowodować bardzo duże straty. Szczególnie młode rośliny są wrażliwe i jeżeli zdecydujemy się na posadzenie odmian wrażliwych na, na, na tę chorobę, to trzeba ochronę zacząć już zaraz, zaraz po posadzeniu. Jeżeli chodzi o zalecenia, zabiegi od początku kwitnienia, dawka zero przecinek osiem kilograma na hektar i jeżeli są sprzyjające warunki do rozwoju choroby, to zabiegi trzeba powtarzać co siedem dni. Karencja tylko, wynosi tylko trzy dni, więc można chronić owoce pomiędzy zbiorami. Maksymalne trzy aplikacje w ciągu sezonu. No i to ważne, ogranicza również inne, inne choroby. Switch zwalcza wiele czynników sprawczych gnicia owoców, ma szerokie spektrum działania, w, opóźnia powstawanie odporności przez, przez to, że zawiera te dwie substancje. Jedna i druga nawet oddzielnie są bardzo skuteczne, fludioksonil i cyprodinil, a w połączeniu dają no, znakomite rezultaty. Bardzo krótki okres karencji i co ważne i coraz ważniejsze, dla, w, szczególnie w kontekście eksportu owoców na rynki zachodnie, to pozostałości. Preparat Switch zapewnia nam niski poziom tych pozostałości. Drugi preparat w, w, w programie Syngenty to preparat Skorpion.
który chroni owoce przed białą plamistością liści oraz antraknozą. Idealne połączenie dwóch substancji, difenokonazol i azoksystrobina, to jest działanie i interwencyjne, i zapobiegawcze. Najważniejsze zalety tego preparatu to szybkie wchłanianie przez liście, szybkie przemieszczanie, działanie układowe i interwencyjne. Azoksystrobina z kolei ma długotrwałe działanie, a, a dodatkowo daje efekt zielonego liścia. Jak wiadomo, zdrowy liść jest synonimem wyższego plonu. Jeszcze obrazowo szybkość wchłaniania difenokonazolu w zasadzie w kilku godzinach po zastosowaniu większość tego preparatu jest wchłaniana, później utrzymuje się na roślinie. Azoksystrobina równie szybko się wchłania i jest długo aktywna na chronionych roślinach. I krótkie podsumowanie: antraknoza i biała plamistość liści. Skorpion stosujemy jeden litr na hektar, też tylko trzy dni karencji i maksymalnie trzy zabiegi. To jest wystarczająca ilość w zasadzie zabiegów w standardowym roku, aby ochronić truskawki przed tymi chorobami. A w połączeniu ze switchem to jeszcze lepsze wyniki można osiągnąć. Proszę zwrócić uwagę na to doświadczenie. Skorpion i kontrola oraz produkty konkurencyjne. Proszę zwrócić uwagę, przepraszam, proszę zwrócić uwagę na Skorpion, którego, którego skuteczność w obydwu przypadkach, czy jeżeli chodzi o antraknozę, czy o białą plamistość liści, jest wysoka skuteczność i, i chroni plon znakomicie. Skuteczność zwalczania w tych chorób w innej lokalizacji na odmianę, na odmianie Hanoje. Proszę zwrócić uwagę na Skorpion, również wysoka skuteczność. I jeszcze raz rok dwa tysiące dziesiąty, preparat Skorpion, potwierdzona skuteczność zwalczania wymienionych chorób. Jeżeli chodzi o plon, też możemy się spodziewać przy ochronie Skorpionem, że ten plon będzie wyższy. Dobra ochrona zresztą zawsze daje dobre efekty. Mówi się, że cała ochrona jest warta tyle, co ten niewykonany zabieg. A ochrona najlepiej oczywiście, jeżeli jest, no, jeżeli zapobiegamy. Metody zapobiegania chorobom dają nam większy margines błędu.
Oczywiście zabiegi trzeba wykonać, ale ochrona generalnie jest tańsza niż zapobieganie, prewencja niż interwencja. Także do tego też serdecznie nakłaniam. Jeżeli chodzi o grzyby, tak wspomnę o grzybach gnomonia, które u nas jeszcze nie są aż może tak popularne i nie są, no, nie są jeszcze jakimś ogromnym zagrożeniem, ale może to się zmienić u naszych zachodnich kolegów. Te grzyby powodują już spore straty. I szybkie podkreślenie, jest Scorpion jako taki drugi produkt po Switchu przeciwko antraknozie, równie skuteczny, ogranicza także występowanie mączniaka i, co nie jest też bez znaczenia, przystępna cena. Ostatni w, w, w tej kompleksowej ochronie preparat Topaz na mączniaka prawdziwego, który z roku na rok staje się coraz, no, coraz, coraz poważniejszym problemem w uprawie truskawek. Szczególnie gdy zmieniają się właśnie technologie produkcji. Penkonazol, dobra, znana substancja, systemiczny i translaminarny, działa interwencyjnie i zapobiegawczo. Rozszerzona rejestracja tego preparatu, on był znany w ochronie jabłoni i gruszy, natomiast teraz w, można go stosować z powodzeniem w uprawie truskawki, porzeczek czarnych, białych, czerwonych oraz agrestu. Proszę zwrócić uwagę na porażenie mączniakiem na odmianie Sabrina. We wszystkich terminach stopień porażenia był no, nieporównalnie niższy i bardzo dobra ochrona do, do końca, do końca ochrony. Jeżeli chodzi o zalecenia dotyczące używania preparatu Topaz, to oczywiście po zauważeniu pierwszych objawów ważne jest to, żeby zachować no, liście w wyższej zdrowotności. Mączniak atakuje i owoce, i liście, które się łódkowato zwijają. No, przy intensywnym występowaniu i porażeniu ważna też jest ochrona po zbiorze owoców. Dawka pół litra. Przy silnych infekcjach należy właśnie powtórzyć tą ochronę.
Również po zbiorze owoców, w matecznikach. W matecznikach oczywiście ta ochrona musi być intensywniejsza, dłuższa i no do, w zasadzie do jesieni, tak? <clears throat> Też tylko trzy dni karencji, maksymalnie tutaj trochę inaczej niż w poprzednich dwóch preparatach. Dwie, a nie trzy aplikacje, odstęp minimum dziesięć dni. Dodatkowe atuty to to, że łatwo jest mieszalny z innymi preparatami i to, co już w przypadku innych preparatów, niskie pozostałości po, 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 po zastosowaniu. To jest to trio firmy Syngenta do ochrony truskawek. Zachęcam do stosowania, zapraszam na nasze stoisko w celu zapoznania się naszej oferty. Dziękuję bardzo za uwagę.